Dzień dobry, witam Was serdecznie, zodiakalne ryby w czytaniu na maj. Zachęcam do obserwacji kanału, do skorzystania z czytań indywidualnych, które również robię w formie filmów wideo. I tyle, jeżeli chodzi o słowo, o słowo wstępu. Najpierw czytanie na miłość, potem jeszcze wyciągniemy sobie karty na pracę. Tło czytania u Was, moje drogie zodiakalne ryby, to jest karta Sądu Ostatecznego Zmartwychwstania i chociaż początkowo raczej na ten moment nie widać tutaj żadnych porywów, to porywy w maju rzeczywiście mogą być. Czemu mówię o porywach? Bo Sąd Ostateczny jest kartą poczucia, że czas działać, że czas podjąć decyzji, decyzję, ale też jest w tym gotowość i siła, więc to jest fundament relacji, która się tutaj pojawia, czyli ostateczność jakaś. Mówię, że jednak początkowo za wiele się nie dzieje, bo myślę, że to czas rozważań, drogie zodiakalne ryby. I albo to jest wasza energia, albo kogoś innego. Ja trochę myślę, że to wasza, no bo rybki wiemy, jak pływamy pod wodą. Więc w ogólnym nastawieniu jest siódemka kielichów, czyli taka karta wskazująca nam na to, że jedna ze stron do drugiej, o drugiej myśli, fantazjuje o niej, na pewno się duży w jakiś sposób, ale w zasadzie nie jest w stanie podjąć jakiejś konkretnej decyzji, konkretnego kroku, przynajmniej na ten moment. Tak jakby nie potrafiła się zdecydować, czy chce być w tej relacji, a może są jeszcze jakieś inne kandydatki czy kandydaci. Więc jak widzicie, w zasadzie to już czytanie nam opowiada o jakiejś nowej relacji, bądź takiej relacji, która trwa, ale jest taka nieukierunkowana. Się spotykamy, ale nie wiemy do końca, o co chodzi. I tak samo zresztą w sercu jest podobna sytuacja, bo jest Aleksander Macedoński w sercu, czyli karta dwójki buław, karta wskazująca nam na e, dawanie znaków. Czujemy jakieś znaki, czujemy coś tam może w sercu, w ciele, o, to bardziej pasuje do dwójki buław, że dana osoba jest dla nas atrakcyjna, e, że jest przyciąganie, czasami może lekkie tarcie, ścieranie się, ale też jest w sercu zastanawianie się, czy zainwestować ostatecznie w tę relację swój czas i siebie. Być może jest coś takiego, co Was po prostu poróżniło. Jest taki stały związek, w którym no, mały konflikt, delikatnie mówiąc, był. Stąd też te takie rozważania i niepewności. Na pozycji myśli mamy pustelnika. Raz, że ktoś może postrzegać Was lub Wy kogoś jako osobę bardzo mądrą, dojrzałą, która też jest introwertyczna, czyli trochę by pasowało nam do ryb. Ale wiadomo, nie generalizujemy, każdy znak jest inny. Osoba uduchowiona, osoba szukająca odpowiedzi w sobie, potrzebująca czasu. Więc to jest na pozycji myśli, to można te, w ten sposób Was postrzegać. Też nie wykluczam relacji z kimś, kto jest starszy, znaczy albo Wy jesteście starsi od kogoś, tak czy inaczej różnica wieku również tutaj jest i to może imponować na swój sposób ze względu na dojrzałość życiową.
E, też jest na pozycji myśli potrzeba wyciszenia się i w zamiarach jest podobnie, ponieważ jest karta wisielca, czyli czas, to co zwykle mówię, regeneracji, spojrzenia na tę relację z innej perspektywy. Czas dogłębnej analizy, spokoju, rozważania wszelkich za i przeciw. Mało tego, ktoś może ostatecznie poprosić kogoś o pomoc właśnie, żeby mieć jeszcze jakieś czyjeś zdanie, nie żeby ktoś decydował ze względu o, o losach tej relacji jakby pod wpływem kogoś, ale tak zdrowo chce zobaczyć czyjeś, poznać czyjeś zdanie. Nie wykluczam również terapeutów, ale też przyjaciół i czasem też tarocistów. W końcu rozkłady tarota pomagają nam zobaczyć pe- większą perspektywę. Natomiast tutaj najbliższe działania nie ma, one będą dopiero, kiedy ktoś właśnie tutaj doświadczy pewnego rodzaju oświecenia i ten czas jest absolutnie potrzebny, bo tutaj karty mówią, że będzie całkiem dobrze. Relacja rzecz jasna blokuje ósemka buław, czyli brak kontaktu lub taki bardzo urywany, urywany kontakt w pośpiechu, czyli też może nam sugerować ta karta, że ktoś albo często wyjeżdża, albo też jest zajęty wieloma innymi rzeczami. Stąd też to może blokować tę relację, no i brak takiej możliwości konkretnego kontaktu, ale ten kontakt nastąpi. Sprzyja dwójka kielichów, czyli spotkanie, czyli skupienie się na uczuciach swoich, na tym, co naprawdę czujemy, odrzucając te warstwy lęku, które tak często nas blokują przed tym, żeby zaangażować się w relacje, czy też w przypadku, jeżeli jesteśmy w stałym związku, no odpuścić te nasze takie upartości i skupić się na tym, co tak naprawdę jest dla nas w tej chwili najważniejsze. Dwójka kielichów jest kartą zgody, jest kartą nowych początków, nowych relacji, ale też odświeżania relacji, odświeżania uczuć w stałych związkach. To jednak jest praca nad połączeniem ze sobą, nad intymnością, nad delikatnością. Warto pójść na randkę. Prognostycznie karta siły, karta mocy, piękna karta, która nam mówi, że te trudności, przeciwności losu może się udać tutaj rzeczywiście pokonać. Czyli jest siła, jest moc, a siła napędza nas do działania i do walki przede wszystkim o tę relację. Także drogie zodiakalne ryby, rozkład myślę, że jest całkiem interesujący i też bardzo pozytywny. Także w maju Was czeka coś takiego, natomiast zerknijmy sobie, co tam, moi drodzy, czeka Was w maju. W końcu już mamy maj, ale majówkę, więc finanse i pracę dopiero przed nami, a przynajmniej przed większością z nas. Także kochani, zerknijmy sobie, co w maju w aspekcie pracy i finansów, kilka kart za dużo, w pracy i finansach Was, moi drodzy, czeka.
Król kielichów, jakiś mężczyzna, generalnie energia wody, więc również zodiakalnych ryb. Król buław znowu. Kochankowie. No to w pracy brzmi jak romans. Nie, wcale nie. Ostatecznie jest dobrze. Ja tutaj widzę przede wszystkim mężczyzn, więc jeśli jesteście panami rybami, to tutaj um, jakieś takie w pracy z drugim mężczyzną mogą być yy, działania. Trudno mi określić jakie. E, współpracę na pewno, jakieś pewnie propozycje nowych dróg, bo mamy kartę kochanków. Ostatecznie dziesiątka denarów, więc nowe ścieżki. Jeśli wy wpadniecie na jakiś pomysł albo chcecie tworzyć coś nowego, to moim zdaniem tutaj będą na to raz, że finanse, dwa, że aprobata tej osoby decyzyjnej. Jeśli wy jesteście decyzyjni, no to Wam gratuluję. Ehm, Kochankowie jest, to jest wybór, ale też zgoda w tym przypadku finansowa, czyli właśnie jakieś porozumienie, może być z klientem rzecz jasna, ale może być z współpracownikiem bądź szefem, jakiś team. I w tej pracy wygląda nieźle. Jest działanie, jest wybór, jest decyzja ostatecznie i jest dziesięć denarów, czyli zyski, czyli e, korzyści, czyli dobra praca. Jeżeli wy szukacie pracy i czas na rozmowę kwalifikacyjną i będziecie jednym z kandydatów, a to taka typowa męska praca, tutaj karty mi pokazują, że jak najbardziej jest szansa, aby uzyskać dane stanowisko. Dobre płace, dobre finanse, e, w zasadzie nie ma się e, czego przyczepić. Niektórzy mogą zdecydowanie awansować. Myślę, że tutaj jest na to możliwość, bądź zmienić w jakiś sposób wewnątrz danej mm, komórki, e, zmienić e, swoje stanowisko, tak? Czyli jakiś inny dział, tego typu rzeczy. E, myślę, że bardziej kreatywne i wymagające większej aktywności fizycznej, działania, może coś mobilnego, tego typu e, sprawy, a przynajmniej na pewno większy pośpiech, ale ostatecznie to może Wam się spodobać i przynieść również korzyści materialne. Także kochani, satysfakcja i pieniądze, no idealne połączenie w pracy. Także życzę Wam fantastycznego miesiąca. Do usłyszenia, cześć.